Z nami dzisiaj Dariusz Płoński. Witamy Cię, Darku, w nowym roku.
Dzień dobry.
Jesteś u nas z wizytą. A dlaczego?
A dlatego, że agenci jak coś sprzedają, to często potrzebują narzędzi do tego, żeby móc to sprzedać skutecznie. No i ja dostarczam takie narzędzia drukowane.
O, a o jakich konkretnie narzędziach mowa?
A takie jak na przykład wizytówki, banery, naklejki na witryny i cała masa innych, też takich, które mogą sobie sami wymyśleć.
Bardzo dziękujemy Dariuszowi. Jest z nami i współpracuje od ponad
Nie wiem, 5, 6, pewnie z 5 lat.
5 lat. I bardzo sprawnie, szybko, kiedy klienci zdecydują się na podjęcie współpracy, przygotowuje banery, aby już ta nieruchomość mogła być promowana i rozpoznawalna na rynku lokalnym. A działa bardzo sprawnie, jak widzicie Państwo, już nowy rok rozpoczął się, a Dariusz działa i odwiedza wszystkie nasze biura. Bardzo serdecznie dziękuję.
Ja także.
Darku, zapraszamy do współpracy Dariusza i Państwa również.
Do zobaczenia.